Radosław Sikorski przestrzega. Żyjemy w momencie dramatycznym. Szef polskiej dyplomacji Radosław Sikorski, który w środę w Weimarze wziął udział w spotkaniu ministrów spraw zagranicznych Polski, Niemiec i Francji. Powiedział, że żyjemy w momencie dramatycznym, ze względu na wojnę na Ukrainie, wybory europejskie i niepewność co do wyniku wyborów w USA. Radosław Sikorski wprost, moment jest dramatyczny. To nie są wyzwania, z którymi możemy sobie poradzić w pojedynkę, podkreślił Radosław Sikorski podczas wspólnej konferencji prasowej z ministrami spraw zagranicznych Niemiec i Francji, Annaleną Baerbock i Stefanem Séjourné, którzy spotkali się w formacie Trójkąta Weimarskiego. Incydent z polskim myśliwcem. Wojsko wydało pilny komunikat. Szef polskiej dyplomacji przypomniał, że do zagrożeń dla UE należy również presja na unijne granice, na które Rosja i Białoruś sprowadzają nielegalnych migrantów, a także próby sabotażu i dywersji. Sikorski dodał, że dzięki współpracy z Berlinem udało się nie dopuścić do ataku dywersyjnego w Polsce. 33 lata temu, gdy powstawał Trójkąt Weimarski, wydawało się, że upiory XX wieku zostały pokonane, że jako Europejczycy nauczyliśmy się żyć w pokoju, niestety okazało się, że nie wszyscy tak myślą, powiedział Sikorski. Po dwóch krwawych wojnach światowych ustaliliśmy pewne tabu, mianowicie, że nie wolno zmieniać granic w Europie siłą, wszystkie granice w Europie są sztuczne, gdybyśmy zaczęli uznawać, że wolno zmieniać granice siłą, byłby to przepis na wojnę wszystkich ze wszystkimi. Władimirowi Putinowi nie może się to udać, podkreślił minister. Najważniejsze jest, aby Ukraina nie przegrała tej wojny, a Rosja jej nie wygrała, dodał.